Dobry wieczór. Witam Was w imieniu naszego Pana Jezusa Chrystusa. Dzisiaj znowu zajmę się kwestią zbawienia, zbawienia z łaski przez wiarę. Jest to naprawdę tak fantastyczny, tak cudowny temat i przede wszystkim to, co Bóg dla nas zrobił, czyli że okazał nam łaskę, nam niegodnym, nam, którzy zupełnie na to nie zasługujemy, nam ludziom, którzy uwierzą w Jezusa Chrystusa i złożą swoje życie, a przede wszystkim pierw wszystkie grzechy odrzucą i złożą na Jezusa Chrystusa, będą wtedy zbawieni właśnie z łaski przez wiarę. Naprawdę cudowny temat, cudowne postanowienie Boga, a jednak tak dużo budzi kontrowersji, tak wiele budzi sporów. I znowu chcę nagrać, ale myślę, że już ostatni w tym temacie podcast odnośnie zbawienia z łaski przez wiarę. Bo to jest cudowny dar Boga dla człowieka, natomiast budzi wiele kontrowersji u tak zwanych judaizujących, którzy do tego wszystkiego, do tej łaski chcą jeszcze dorzucić jakieś inne rzeczy, ale to jest też kontrowersyjny temat dla ludzi, którzy mienią się katolikami, rzymskimi katolikami, którzy wywodzą się z tak zwanego kościoła rzymskokatolickiego, gdzie również mówią o tej łasce, że Bóg okazał nam łaskę przez wiarę, wiara nam wystarczy do usprawiedliwienia, ale jednak cały czas chcą wskazywać na te uczynki, że one nam są e, potrzebne. I w tych komentarzach również pojawia się, nie tylko w komentarzach, ale i w rozmowach stwierdzenie, że właśnie te uczynki są nam potrzebne, a protestantyzm, czyli kościoły protestanckie zupełnie tego nie rozumieją i, i wymyślają jakieś inne rzeczy. Nie bierzemy pod uwagę, nie wiem, pełnej Ewangelii. No ale właśnie, pełna Ewangelia polega na tym, że Bóg okazał nam łaskę i tylko z łaski przez wiarę jesteśmy zbawieni. Właśnie to jest pełna Ewangelia. Ja wiem, krótka. Chciałoby się może, też wydawało się by, że to jest zbyt krótkie, zbyt piękne, zbyt proste. No i właśnie chyba niektórzy chcą dodawać coś jeszcze do tego, ale to jest tylko tyle. Łaska Boża, niezasłużona dla nas. No i dostaliśmy to, po prostu dostaliśmy to zbawienie. Więc jeżeli w to uwierzymy, mamy zbawienie. Oczy takie proste. Ale ja oczywiście no, w swojej naturze zacząłem się nad tym zastanawiać, skąd może się brać taki pomysł na to, że właśnie my musimy coś dodawać, cały czas te uczynki, musimy coś robić, musimy sobie zasłużyć, musimy to, nie wiem, odpracować, udowodnić, pokazać, że jesteśmy wdzięcznymi i, i coś po prostu zrobić, aby, no nie wiem, mieć chyba własny udział, aby tak na końcu powiedzieć: super Boże, że okazałeś mi łaskę i, i dałeś mi tą łaskę, ale wiesz, no właśnie, ja też tam coś zrobiłem, dołożyłem. Może tak, nie wiem.
No i, i tak zastanawiam się nad tym, skąd to się może brać i w ogóle skąd pomysły, że, że ci protestanci, oczywiście pewnie znajdą się protestanci, którzy wiele rzeczy do tego dokładają, bo to powiedzenie ktoś jest protestantem jest naprawdę dzisiaj ogólne i już kiedyś mówiłem, że nie każdy, kto nazywa się protestantem, jest tym protestantem. Ale słuchajcie, zafałszowanie, przede wszystkim zafałszowanie o tej nauce zbawienia z łaski przez wiarę bierze się, i powiem wam tak, może niektórych zaskoczę, nie do końca z nauki Kościoła rzymskokatolickiego, bo jakbyśmy tak dokładnie przejrzeli naukę Kościoła rzymskokatolickiego, tak naprawdę szczerze się do tego wzięli, to nie nauczają aż tak, że jest łaska i są uczynki. Naprawdę Kościół katolicki w wielu przypadkach wskazuje właśnie na łaskę. Mówi też o uczynkach, przez to powoduje jakiś taki troszeczkę miszmasz. Natomiast gdy tak usiąść na tym spokojnie, zastanowić się, poświęcić naprawdę dużo czasu, to zobaczymy, że w tej nauce będzie kwestia zbawienia z łaski przez wiarę. No to skąd im się te uczynki wzięły? Moje zrozumienie i za czym optuję, to się po prostu bierze przez niedouczonych księży. Po prostu ludzi, którzy no niby idą na jakieś wyższe uczelnie, no niby mają dużo przedmiotów z teologii, niby mają dużo zajęć, nie wiem ile takie studia teologiczne trwają, czy, czy, czy pięć lat, czy więcej, ale ja uważam, że to jest niedouczenie tych księży, a przede wszystkim brak przeczytania Pisma Świętego. Niestety jest wiele, wiele, wielu księży, którzy w życiu nie przeczytało Pisma Świętego. Przeczytało oczywiście jakieś fragmenty, te, które są potrzebne do tej liturgii, ale ta liturgia, no przecież jak każdy popatrzy, ona jest co roku dokładnie ta sama. Te same fragmenty, na pewno nie cała Biblia. I jest mnóstwo, masę księży, którzy w życiu nie przeczytali całej Biblii. Więcej, jest masę księży, którzy w życiu nie przeczytali katechizmu Kościoła katolickiego. Jakieś poszczególne fragmenty, tak, które im się tam, które są im potrzebne. Ale generalnie cała ich nauka, cała ich wiedza polega z zabawy w głuchy telefon. Czyli usłyszeli gdzieś i powtarzają. Niestety przez te lata zaczęli źle słyszeć i powtarzać różne dziwne informacje. Teraz te bzdury po prostu powtarzają i, i uczą też ludzi w kościele. Stąd to się musi brać. Dlaczego tak mówię? Ponieważ no, sam rozmawiałem też z księżmi, no też rozmawiałem z pastorami, gdzie no niestety wychodziło w rozmowie, że nie przeczytali całego Pisma Świętego. Bo gdyby ludzie przeczytali, ci księża oraz no, ci pastorzy też niektórzy właściwie ci judaizujący Pismo Święte w całości, ale też nie tyle, że w całości, na spokojnie. Do przeczytania Pisma Świętego, zrozumienia tak jest potrzebny czas. Gdyby to przeczytali, to by trafili z całą pewnością na przykład, bo jest wiele takich fragmentów, na przykład na list do Tytusa.
Trzeci rozdział i od czwartego wersetu. Gdy zaś ukazała się dobroć i miłość Zbawiciela naszego, Boga do ludzi, nie ze względu na sprawiedliwe uczynki, jakie spełnialiśmy, lecz z miłosierdzia swego zbawił nas przez obmycie odradzające i odnawiające w Duchu Świętym, którego wylał na nas obficie przez Jezusa Chrystusa, Zbawiciela naszego, abyśmy usprawiedliwieni Jego łaską stali się w nadziei dziedzicami życia wiecznego. Nauka to godna wiary i chcę, abyś z całą stanowczością o tym mówił, że ci, którzy wierzą w Boga, mają się starać usilnie o pełnienie dobrych uczynków. Jest to dobre i pożyteczne dla ludzi. Unikaj natomiast głupich dociekań rodowodów, sporów i kłótni o prawo mojżeszowe. Są bowiem bezużyteczne i puste. Od sekciarza odsuń się po pierwszym lub po drugim upomnieniu, wiedząc, że człowiek taki jest przewrotny i grzeszy, przy czym sam na siebie wydaje wyrok. No i jak tutaj nie rozumieć? Kiedy czytamy, to wyraźnie apostoł Paweł pisze do Tytusa, ale wcześniej pisał do Efezjan i pisał do Galacjan i do Tymoteusza i wiele jest takich fragmentów, gdzie właśnie jest mowa o tym, że zostaliśmy zbawieni z łaski i tylko i wyłącznie z łaski, przez wiarę. Kiedy uwierzyliśmy, zostaliśmy zapieczętowani Duchem Świętym i Bóg Jezus Chrystus, bo On chrzci Duchem Świętym, a nie żaden ksiądz, wlewa go obficie i jesteśmy usprawiedliwieni Jego łaską i stajemy się przez to dziedzicami życia wiecznego, czyli dostajemy życie wieczne, czyli inaczej mówiąc, mamy przepustkę do nieba. I napisane jest jeszcze wyraźnie, nauka to godna wiary i chcę, abyś z całą stanowczością o tym mówił. I oczywiście, o, ktoś powie, no ale czytaj właśnie, bo sam przeczytałeś dalej, że ci, którzy wierzą w Boga, mają się starać usilnie o pełnienie dobrych uczynków. No zgadza się, tak tu jest napisane. Ale teraz wróćmy i jeszcze raz. Którzy wierzą w Boga? Czyli ci, którzy już uwierzyli Bogu, czyli ci, którzy dostali tą łaskę i uwierzyli. To są ci ludzie. I dopiero ci ludzie mają pełnić te dobre uczynki. Tu są wtedy uczynki. Te uczynki wypływają wprost z wiary, ale dopiero po uwierzeniu. Tu nigdzie nie jest napisane, że i jeszcze staraj się zrobić dobre uczynki, żeby ta wiara była pełna. Oczywiście, że ten uczynek potwierdza naszą wiarę, ale nie jest potrzebny do zbawienia i więcej tu jest napisane. Unikaj natomiast głupich dociekań, rodowodów, sporów i kłótni o prawo mojżeszowe. Czemu o prawo mojżeszowe? O ten zakon. Bo przecież w zakonie trzeba było spełniać uczynki, trzeba było jakieś ofiary składać, trzeba było coś robić, obchodzić jakieś święta. To wszystko było w zakonie, w prawie mojżeszowym. Ale prawo mojżeszowe zostało zakończone, zostało wypełnione przez Jezusa Chrystusa. I chrześcijan prawo mojżeszowe nie obowiązuje. Obowiązuje teraz prawo Chrystusowe, czyli mamy prawo łaski. I jest to pożyteczne dla kogo te dobre uczynki? Oczywiście, że dla ludzi. Tutaj czytamy, że wcześniej jest to dobre i pożyteczne dla ludzi. Te uczynki są pożyteczne dla kogo? Dla ludzi. Dla ciebie, dla mnie, dla innych. Te uczynki dobre, które wypływają z wiary, są dla ludzi, a nie dla Boga. Nie można dawać Bogu dobrych uczynków. Znaczy może ktoś próbować, dawać, ale to nic nie da do zbawienia. Zbawienie jest tylko i wyłącznie z łaski przez wiarę. Słuchajcie, to jest krótki fragment, prosty fragment, ale naprawdę czyta się go, nie wiem, piętnaście dwadzieścia sekund. I tak większość ludzi po prostu przeczytało, aha, tu jest tak napisane. Może to wymaga przeczytania piętnastu do dwudziestu sekund, ale naprawdę zastanówcie się nad tym piętnaście dwadzieścia godzin. Za dużo? Wymyślam. Naprawdę myślę, że to jest wciąż za mało. W tym słowie, bo to jest Słowo Boże, jest tyle głębi. Usiąść spokojnie, wyczyścić swój umysł. Nie to, co ja tam kiedyś usłyszałem od jakiegoś księdza, nie wiadomo co. Tylko zacznijcie pytać Boga i zacznijcie czytać po prostu i prosić: Boże, to Ty mi pokaż. Nie ksiądz, tylko Ty mi pokaż. Nawet nie o to mi chodzi, żebyście teraz patrzyli, co ja mówię. Usiądźcie i zacznijcie czytać, ludzie, Słowo Boże, a Bóg wam pokaże, o co tutaj chodzi. Wyraźnie jest napisane. Zbawienie jest z łaski przez wiarę. Te uczynki wypływają z wiary, są potrzebne ludziom, nie Bogu. Bogu nic nie możemy dać, nic nie mogliśmy dać. Oczywiście potem idziemy i służymy Mu, tylko w nagrodę odpłacamy się Mu. No, musimy się nad tym dobrze zastanowić. No przecież Pismo nie zaprzecza samemu sobie. I jest na koniec napisane, że od sekciarzy odsuń się po pierwszym lub drugim napomnieniu. Naprawdę Kościół katolicki wypuszcza wielu sekciarzy. Zapytajcie się swoich księży, swoich nauczycieli, czy oni kiedykolwiek przeczytali całe Pismo Święte od deski do deski. A jak wam powiedzą, no tak, przeczytaliśmy, to zapytajcie się, ile razy, ile studiują to słowo, ile się nad nim zastanawiają. Naprawdę zobaczycie, będziecie niesamowicie zaskoczeni, jak się dowiecie, Że zaczną coś kręcić. No wiesz, ale to nie o to chodzi, żeby przeczytać całe, bo to tak dalej i tak się nic nie dowiesz. Jeżeli ktoś zaczyna tak kręcić, to już sami widzicie, nie ma zielonego pojęcia. Jego wiara, jego pomysł na wiarę jest po prostu z głuchego telefonu. To jest sekciarz i tyle. I prowadzą was do sekty. Oczywiście nazywając to Kościołem rzymskokatolickim. I niestety nawet psują całą markę i renomę Kościoła rzymskokatolickiego. Nie ma w Polsce y, rzymskich katolików dziewięćdziesiąt dwa procent. Góra pięć procent. Res, reszta to są sekciarze, którzy wyznają Boga na własnego Boga, na własnych zasadach, zupełnie się nad tym nie zastanawiając. Tak jak powiedziałem, ostatni w tym temacie podcast, tych podcastów jest trochę, można sobie to odsłuchać. Następne komentarze nie będę odpowiadał, nie będę tego komentował, bo po prostu już no nie mam siły, żeby w kółko jedno i to samo. Natomiast chętnie zapraszam wszystkich do Jarosławia na ulicę Sobieskiego trzy. Tam jest Kościół, tam można przyjść i tam możemy spokojnie porozmawiać, biorąc Słowo Boże, Pismo Święte i rozmawiając na właśnie na temat zbawienia łaski przez wiarę. Jeszcze raz powtórzę, nie kombinujcie, nie utrudniajcie, to jest proste. Bóg ofiarował swojego Syna, okazał nam łaskę i przyjmujemy to przez wiarę i wtedy dostajemy zbawienie, czyli życie wieczne. Pozdrawiam serdecznie, błogosławię i życzę dobrej nocy.
Dziękuję za wysłuchanie podcastu z serii Łopatologicznie o Biblii. Jeżeli temat podobał Ci się, drogi słuchaczu, to kliknij kciuk w górę. Jeżeli do tej pory nie zasubskrybowałeś kanału Na Wąskiej Drodze, to zapraszam Cię serdecznie oraz zachęcam do udostępniania i komentowania.